Daniel, wejście z tyłu, jedna osoba poszkodowana. Wyprowadzają z budynku.
Da pan się deczko unieść w tamtą stronę, na prawo? Ja podsunę tylko. Dobra.
Poczekajcie, poczekajcie. Poczekajcie.
Dobra, ciągnijcie na deskę, do góry.
Założenie ćwiczeń był to pożar w dwóch pomieszczeniach tutaj w tym budynku. Był to pożar kotłowni, która znajdowała się w piwnicach, i pożar jednego pomieszczenia, tak sali do rehabilitacji. Główne założenia ćwiczeń, czyli zapoznanie się tutaj jednostek O S P z terenu gminy Lututów z architekturą tego budynku, a, a przede wszystkim tutaj były to ćwiczenia zgrywające, tak więc myślę, że przebiegły pomyślnie.
Jakie jednostki brały udział?
Jednostka O S P Lututów, O S P Chojny, O S P Nimojew, O S P Piaski i O S P Huta jako gospodarz tych ćwiczeń.
Do tej pory podobne ćwiczenia odbyły się w szkole podstawowej w Lututowie, w przedszkolu w Lututowie, w filii szkoły podstawowej w Niemojewie i przyszedł czas na, na właśnie taki specyficzny, specyficzne miejsce. Mamy tu do czynienia z, z osobami starszymi, gdzie no, te podejście naszych druhów musi być zupełnie inne. Myślę, że jest to celowe i, i przyniesie efekt. Mam nadzieję, że nigdy do, nie dojdzie do takich zdarzeń, niemniej jednak no, lepiej, lepiej na zimne dmuchać i, i takie ćwiczenia y, przeprowadzać. Ja myślę, że to jest, to też jest no, powodem takiej synchronizacji naszych jednostek, współdziałania i, i, i no, y, znalezienia się w takich no, realnych y, sytuacjach.
Dobra.